Ogromna tragedia w rodzinie Lecha Wałęsy. Nie żyje jego syn. Sąsiedzi zaalarmowali policję, a ta znalazła ciało. Polska pogrążona w szoku i żałobie. To miała być spokojna majówka, czas odpoczynku i radości po świętach wielkanocnych. Niestety, 1 maja 2025 roku przyniósł Polsce kolejną potworną wiadomość, która wstrząsnęła opinią publiczną i pogrążyła w żałobie jedną z najbardziej znanych rodzin w kraju. Media obiegła informacja o śmierci Sławomira Wałęsy, 52-letniego syna Lecha Wałęsy, legendarnego lidera Solidarności i byłego prezydenta RP. To wiadomość, która poruszyła nie tylko środowiska polityczne, ale i tysiące zwykłych obywateli, pamiętających dramatyczne losy rodziny byłej głowy państwa. Jak potwierdziła toruńska policja, ciało Sławomira Wałęsy zostało odnalezione we wtorek 30 kwietnia w jednym z mieszkań przy ulicy Dziewulskiego w Toruniu. Zaalarmowani przez zaniepokojonych sąsiadów funkcjonariusze policji, w asyście strażaków, weszli do lokalu. W środku odkryli zwłoki 52-letniego mężczyzny. Jak przekazała rzeczniczka prasowa toruńskiej komendy, ASP Dominika Bocian, na ciele zmarłego nie stwierdzono śladów działania osób trzecich. Wszystko wskazuje więc na to, że doszło do nagłego zgonu, którego okoliczności będą jeszcze szczegółowo badane. Wczoraj, 30 kwietnia, RED, policjanci wraz ze strażakami, na prośbę sąsiadów, weszli do mieszkania przy ulicy Dziewulskiego w Toruniu, gdzie ujawnili zwłoki 52-letniego mężczyzny. Nie nosiło ono śladów działania osób trzecich, potwierdziła w rozmowie z Super Expressem ASP Bocian. Informacja o śmierci Sławomira Wałęsy wstrząsnęła nie tylko lokalną społecznością, ale i całą Polską. W sieci pojawiły się setki komentarzy i kondolencji skierowanych w stronę Lecha Wałęsy i jego bliskich. Rodzina byłego prezydenta już wcześniej przeżyła wiele dramatów. W przeszłości Lech Wałęsa musiał pożegnać trójkę swoich dzieci, które zmarły w dzieciństwie. Teraz znów przyszło mu doświadczyć niewy bólu. Sławomir Wałęsa był jednym z ośmiorga dzieci Danuty i Lecha Wałęsów. Choć pozostawał z dala od wielkiej polityki i blasku fleszy, był dobrze znany lokalnej społeczności i bliskim przyjaciołom. Jego nagłe odejście, w wieku zaledwie 52 lat, wzbudziło wielkie emocje i żal. To już kolejny cios, jaki Polacy musieli przyjąć w ostatnich tygodniach. 30 kwietnia kraj żegnał cenionego kucharza i gwiazdę telewizji Tomasza Jakubiaka, który po długiej walce z nowotworem zmarł w wieku zaledwie 41 lat. Wcześniej zmarli m.in. papież Franciszek oraz poetka Krystyna Miłobędzka, co pogłębiło atmosferę smutku i zadumy w kraju. Na razie nie ujawniono szczegółów dotyczących przyczyn śmierci Sławomira Wałęsy ani informacji o planowanym pogrzebie. Rodzina prosi o uszanowanie prywatności i spokoju w tym niezwykle bolesnym czasie. Cała Polska łączy się w bólu z rodziną Lecha Wałęsy, wyrażając najszczersze kondolencje.